Kochani, grejpfrut. Jest to owoc dość prosty w wyglądzie, znany mniej więcej od około XVIII wieku, spotkany na Barbadosie. Tak na dobrą sprawę uważany jest za połączenie, naturalne połączenie pomarańczy oraz pomelo. Wyróżniamy trzy rodzaje grejpfruta: czerwony, biały i zielony. I tak na dobrą sprawę, w zależności od tego, z jakim kolorem grejpfruta mamy do czynienia, jest on bardziej lub mniej bogaty w karotenoidy oraz flawonoidy. Poza tym ma bardzo bogaty skład, jeżeli chodzi o witaminy, błonnik, magnez, białko, jak również i bardzo dużą ilość antyoksydantów. Tak na dobrą sprawę jest również bardzo bogaty w wodę, ponieważ skład grejpfruta to około 92% wody, więc też doskonale nawadnia nasz organizm. Dla naszego zdrowia i w zasadzie dla naszego organizmu przydatna jest każda składowa grejpfruta, od skórki po pestki. Olejek z grejpfruta jest fantastycznym składnikiem kosmetyków, zarówno tych profesjonalnych, jak również i kosmetyków domowej roboty, ponieważ świetnie rozjaśnia przebarwienia, poprawia krążenie, poprawia kondycję skóry, jak również i wpływa właśnie na zatrzymanie czy spowolnienie procesów starzenia. Jeżeli chodzi o zastosowanie w typowej diecie, grejpfrut świetnie działa w momencie, kiedy staramy się troszeczkę stracić na wadze, kiedy staramy się wprowadzić sobie dietę detoksykującą, kiedy mamy problemy z układem krążenia. Świetnie sprawdza się również u osób, które mają problemy z insulinoopornością i cukrzycą typu drugiego. Dlaczego? Dlatego, że grejpfrut raz, że obniża nam poziom cukru w organizmie, dwa, zmniejsza odporność na insulinę. Jest wiele badań, które wskazały, że osoby, które zjadają jedną połówkę grejpfruta dziennie, po dłuższym czasie stosowania mają dużo mniejszą oporność na insulinę i dużo mniejszy poziom cukru we krwi. Druga bardzo ważna sprawa. Osoby, które chcą troszeczkę spowolnić procesy starzenia, czyli tak naprawdę my wszyscy, powinny zastanowić się nad tym, żeby wdrożyć do diety przynajmniej jedną połówkę grejpfruta. Najlepiej zjadać go przed śniadaniem, czyli przed pierwszym posiłkiem, ponieważ przede wszystkim wpływa on właśnie na usuwanie metali ciężkich, detoksykację naszego organizmu, fantastycznie pobudza układ trawienny, dzięki czemu przygotowuje nasz organizm do takiego całodniowego trybu trawieniowo-funkcjonalnego. Druga bardzo ważna sprawa. Dodany do wody jako właśnie metoda nawadniania organizmu raz uzupełni nam poziom witaminy C, witaminy A oraz błonnika w organizmie, jak również i właśnie zmniejszy wchłanianie tłuszczy do naszego organizmu. Kolejne badania udowodniły, że osoby, które przed posiłkiem zjadały około jednej połowy średniej wielkości grejpfruta, szybciej traciły na wadze niż osoby, które tych grejpfrutów nie zjadały.
Co jest fajne? Fajne, że grejpfrut może być również stosowany jako składowa domowych kosmetyków, domowych peelingów, jak również i domowych masek. Stosowany w peelingach pobudza krążenie, świetnie działa jako składowa kosmetyku antycelulitowego, jako maska rozjaśniająca przebarwienia i maska dedykowana do cery poszarzałej z bardzo osłabionym mikrokrążeniem skóry. Świetnie działa jako aromaterapia. Co bardzo ważne, grejpfrut sam z siebie pobudza naszą odporność. Osoby, które mają zubożoną odporność, które są narażone na wszelkiego rodzaju wirusy, bakterie, tak jak nawet teraz w tym okresie jesiennym, gdzie jednak wahania temperatury nie sprzyjają odporności naszego organizmu, spożywanie grejpfrutów znacznie wzmocni naszą odporność. Co jest bardzo ważne, duża ilość antyoksydantów, w tym witamina C i witamina A, wpływają również na zatrzymanie czy spowolnienie procesów starzenia. Spowalniają procesu uszkadzania naszego DNA i nieprawidłowego rozrostu komórek, co również jest bardzo ważne jako metoda profilaktyki onkologicznej. Wykazano, że osoby, które zjadają grejpfruty, czy na przykład wyciąg z pestek grejpfruta, znacznie zmniejszają ryzyko nowotworu piersi. Więc tutaj wszystkie panie, które kiedykolwiek w historii rodziny miały jakiekolwiek epizody związane z nowotworem piersi, powinny poważnie pochylić się nad tym, aby do swojej diety wdrożyć właśnie czy to olejek z pestek grejpfruta, czy tabletki z wyciągiem z pestek grejpfruta, czy najlepiej tak naprawdę samego grejpfruta. Świetnie nadaje się jako dodatek do sałatek, jako samodzielne danie, jako tak na dobrą sprawę początek dnia, czyli śniadanie. Kochani, musimy pamiętać o tym, że no niestety o śniadaniu nie wolno nam zapominać. Im wcześniej zaczniemy nasz dzień, im wcześniej zaczniemy go od śniadania, tym dla naszego układu trawiennego lepiej, tym dla naszej figury i stanu naszego organizmu lepiej. Kolejna bardzo ważna sprawa to przygotowanie wszelkiego rodzaju posiłków, czy to właśnie dla dzieci, które są narażone na obniżoną odporność, czy nawet dla kobiet w ciąży, które no siłą rzeczy z racji swojego stanu tą odporność mają dość mocno obniżoną. Kobiety, które nie mają żadnych reakcji alergicznych, mogą spokojnie grejpfruty w ciąży zjadać, jest to wręcz zalecane. Co jest fajne, grejpfruty można miksować na różne sposoby, kilka tych sposobów za chwilkę Wam pokażę. Między innymi peeling do ciała ze sokiem z grejpfruta, między innymi typową wodę z grejpfrutem i listkiem mięty, ponieważ jest to świetna metoda detoksykacji organizmu. Nawet jeżeli nie do końca lubicie wodę, musicie pamiętać o tym, że powinniśmy codziennie wypijać mniej więcej 1,5-2 litra, 2 litrów wody.
Po to, aby utrzymać nasz organizm w dobrej kondycji, utrzymać odpowiedni poziom detoksykacji i nawodnienia. Grejpfrut razem z miętą, ze względu na swoje olejki eteryczne, właśnie flawonoidy, bardzo dużą ilość witamin, doskonale do takich miksów wodnych się nadaje. Jeżeli chcecie sobie troszeczkę posłodzić wodę, można użyć do tego miodu, ponieważ miód sam z siebie jest dodatkowym składnikiem poprawiającym Waszą odporność, świetnie działającym na układ trawienny i układ wydalniczy. W związku z powyższym wyjdzie Wam z tego fantastyczny, naturalnie słodki i naturalnie zdrowy zestaw śniadaniowo-obiadowo-kolacyjny. Więc już za chwilę pokażę Wam, jak to zrobić.
Kochani, grejpfrut w diecie. Bardzo często macie problemy z utratą wagi, macie problemy z tym, że pomimo, że jecie niewiele, ruszacie się, to niestety waga nie spada. Dlaczego? Dlatego, że nie aktywujecie sobie rano układu trawiennego, czyli mówiąc kolokwialnie, nie jecie śniadania. Większość z Was tak na dobrą sprawę albo rano wypija kawę, albo nie. I pierwszy posiłek zaczyna zjadać między 12 a 13, potem zaczynacie dojadać, podjadać i dopychać się maksymalnie możliwie do wieczora, idąc spać z pełnym obciążonym żołądkiem. Co jest bardzo ważne w tym, żeby raz Wasz organizm funkcjonował prawidłowo, dwa, utrzymać się w dobrym zdrowiu, trzy, utrzymać pozytywny i na odpowiednim poziomie cukier we krwi, to właśnie zastartowanie swojego układu trawiennego włącznie z tym, kiedy wstajecie z łóżka. Dobrze jest, jeżeli nie chcecie zjadać jakichś większych posiłków, na przykład zrobić sobie wersję wody z grejpfrutem z miętą bądź z grejpfrutem, miętą i miodem. Dlaczego? Dlatego, że grejpfrut sam z siebie jest pełen witamin, antyoksydantów, błonnika i mikroelementów, które raz działają antyoksydacyjnie, dwa będą wspomagać Waszą odporność, trzy mają dużo błonnika, pobudzą Wasz układ trawienny i świetnie wspomagają procesy odchudzania. Tak na dobrą sprawę, połączony z miętą i z miodem, jeżeli lubicie wersję bardziej słodką, w takim okresie jak teraz będzie poprawiał Waszą odporność, będzie wspomagał walkę z wirusami, bakteriami. Osoby, które mają problemy właśnie z insulinoopornością, które mają problemy z wysokim poziomem cukru, powinny tym bardziej skupić się na tym, aby przynajmniej raz dziennie wypić dużą szklankę wody z sokiem z grejpfruta połączonym z miętą. Niekoniecznie tym osobom zalecana jest łyżka miodu, ale na przykład dzieciaki bądź osoby, które bardzo często chorują na zapalenie górnych, dolnych dróg oddechowych, powinny sobie taki miks zrobić właśnie z łyżką bądź dwoma łyżkami miodu. Tutaj jest już wersja zrobiona w grejpfruta z listkami mięty, które zostały po prostu delikatnie pomięte w palcach. Możecie sobie to pociąć drobno, jak uważacie, jak Wam jest wygodniej. Tak na dobrą sprawę wszystko, co musicie zrobić, to przede wszystkim, co ważne, Umyć porządnie grejpfruta, żebyście nie wrzucali sobie skórki z grejpfruta nieumytej, ponieważ na tym chemia, która jest dodawana do utrzymania grejpfruta w jakimś tam stanie przy transporcie, może Wam bardziej zaszkodzić niż pomóc. Więc pokrojony grejpfrut, łyżka miodu i parę listków mięty. To wszystko sobie, słuchajcie, mieszamy i dobrze, żeby odstała Wam ta woda 2-3 godziny, czyli zostawcie sobie to po prostu na noc i rano będziecie mieć świetny koktajl, który możecie wypić na spokojnie, nawet jeżeli niekoniecznie chcecie zaczynać od jakiegoś konkretnego śniadania. Raz, fajnie wpływa na układ trawienny, dwa, pobudzi Wasz organizm, trzy, działa detoksykująco, cztery, przyspiesza proces odchudzania. Więc w zasadzie prosta opcja i znowu kolejna z tych rzeczy, którą macie u siebie w domu.